Witam serdecznie na kanale Przyroda JP. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam szerzej gromadę płazów. Zapraszam do oglądania. Tak więc najbardziej charakterystyczną cechą tych zwierząt jest dwuśrodowiskowość, iż prowadzą one ziemno-wodny tryb życia oraz zmiennocieplność. Ich zależy od temperatury otoczenia. Dla nich zbyt niska temperatura powoduje duże ograniczenie ich funkcji życiowych, co sprawia, że nie znajdziemy ich wysoko na szczytach gór, ani na Antarktydach i innych Grenlandiach. Dorosłe płazy z reguły przebywają na lądzie w wilgotnych warunkach, jednak czym byłby świat bez wyjątków, takich jak zupełnie wodnolubna żaba szponiasta lub pustynna wodosytka płaskogłowa. Jeśli chodzi o pokrycie, to ich skóra jest na pierwszy rzut oka beznadziejna. Nie znajdziemy na niej żadnych łusek, które mogłyby ją chronić przed na przykład urazami mechanicznymi. Na szczęście, jak zajrzymy w głąb pod naskórek, ujrzymy takie cacka jak gruczoły śluzowe, wydzielające, no kto by pomyślał, śluz, a w niektórych przypadkach jadowe. Te pierwsze ułatwiają wymianę gazową, gdy śluz na powierzchni rozpuszcza przedostające się gazy. Na lądzie również zabezpiecza ją przed utratą wody, ale w niewielkim stopniu, co wymusza na płazach obecność w wilgotnym środowisku. A jadowe to wiadomka, toksyny z gruczołów i drapieżniki od razu w tył zwrot. W skórze jeszcze są ukryte komórki barwnikowe nadające kolor płazom. Płazy możemy podzielić na trzy rzędy: ogoniaste, bezogonowe i beznogie. Do ogonowych możemy zaliczyć na przykład salamandry. I te gagatki mają kończyny tej samej długości i ogon. W Polsce występuje 5 gatunków płazów ogonowych. Z kolei płazem bezogonowym jest na przykład klasycznie żaba lub ropucha. Płazy bezogonowe nie mają ogona. Ich kręgi bezogonowe zrastają się w jedną kość zwaną profesjonalnie urostylem, a ich tylne kończyny są dłuższe od przednich, co ułatwia wykonywanie skoków. U wielu samców po obu stronach głowy są rezonatory, cienkie woreczki do przysłowiowego kumkania i rechotania, a płazy beznogie z kolei wyróżniają się brakiem kończyn. Do tego rzędu należy na przykład marszczelec pierścieniowy. Z wyglądu prędzej mu do dżdżownicy niż do na pierwszą myśl wyobrażanego sobie płaza, ale ma on kręgosłup z około 200 kręgami, co nie pozostawia wątpliwości, że jest płazem. No ale nie każę wam teraz jechać do Ameryki Południowej i robić mu sekcji, by się upewnić. Uwierzcie mi na słowo. Ale dobrze, jeśli chodzi o układ oddechowy, to płazy pomimo posiadania płuc w przystosowaniu do życia na lądzie za wydajniejsze uznają Wymianę gazową przez skórę. Powierzchnia płuc płazów ma niewielkie rozmiary, do tego nie znajdują się one w klatce piersiowej, bo po prostu jej nie ma, więc cienka, unaczyniona i naśluzowana obficie skóra jest znacznie bardziej efektywna do wymiany gazowej, mimo że ten sposób stanowi tylko 30% oddychania płazów. Przez to, że naczynia są od razu pod skórą, hemoglobina od razu może łapać tlen i go transportować we wnętrzu. A jeśli chodzi o sam układ krwionośny, to warto zapamiętać, że serce płazów ma dwa przedsionki i jedną komorę. My szczęśliwi mamy dwie komory. Płazy mają dwa obiegi. Mały na linii serce, płuca, skóra i duży na linii serce, reszta narządów. Dobrze, teraz już na sam koniec, aby nie było przesytu informacji za jednym razem, czas na przystępne przedstawienie rozwoju jakiegoś płaza od samego początku. Klasycznie na przykładzie żaby, bo jak żeby inaczej. Tak więc cały cykl zaczyna się od tego, że samica składa do wody skrzek, a samiec go zapładnia. Potem zarodek przechodzi rozwój w osłonce jajowej, a gdy ją opuszcza, to powstaje znana wszystkim kijanka. Ta ma skrzela zewnętrzne, zmieniane po kilku dniach w wewnętrzne. Później pojawiają się kończyny tylne, potem przednie. Dostaje płuca, stopniowo traci ogon, powoli wychodzi na ląd, a gdy dorośnie już zupełnie, to żegna się na dłuższy czas z wodą do czasu możliwości zapoczątkowania nowego cyklu. Tak więc ten cykl zatoczył koło, z kolei ten odcinek właśnie się zakończył. Mam nadzieję, że jasno przedstawiłem charakterystykę tych zwierząt. Do zobaczenia!